Witam Państwa. Mam zaszczyt powitać wszystkich zgromadzonych na uroczystym odsłonięciu tablicy pamiątkowej ku czci pani profesor Jarzynówny Sobczak, wielkiej artystki, bez której balet polski zapewne nie byłby w tym miejscu, w którym jest dziś. Witam Państwa w imieniu Gdańskiego Oddziału Związku Artystów Sceny Polskich i Opery Bałtyckiej. Chciałabym powiedzieć, że to dzisiejsze wydarzenie zawdzięczamy współpracy z władzami miasta, z dyrekcją opery, no i nasz związek, który zawsze pragnie kultywować pamięć naszych wspaniałych, wielkich kolegów, spełnia tutaj swoją rolę. Poproszę teraz o głos panią Halinę Słojewską.
Szanowni Państwo, podobno nie ma przypadków w życiu, ja w to wierzę. I nieprzypadkowo, przygotowując się do jakiegoś wieczoru poetyckiego, znalazłam wiersz pięknej, wspaniałej polskiej poetki Julii Hartwig. I tak jak przeczytałam, a byłam w aurze przygotowań tutaj do tej uroczystości dzisiejszej, pomyślałam, że los mi zesłał słowa, które mogłaby pani profesor powiedzieć. Pozwólcie, że wam to przeczytam. O jakże was kochałam, wy, rzeczy zbyteczne, przyjaźń, miłość bez granic, poświęcenie, cnoty spotykane tak rzadko, opłacane drogo. I jak opłakiwałam każdą zdradę, każde sprzeniewierzenie, każde nadużycie. O jakże was kochałam, rzeczy niekonieczne, obrazy, słowa, kwiaty, urodziwe twarze, każdą łąkę kwitnącą, zachody i świty. O jakże was kochałam, ponad siły prawie.
Jakże mnie gniewało to, że tak zbyteczne. Myślę, że to jest tekst, który mieści w sobie tę wspaniałą osobowość pani profesor Janiny. Ta pasja, która się w niej paliła. Ja miałam to szczęście, że pracowałam raz, co prawda tylko, z panią profesor w Teatrze Wybrzeże, ale ta pasja, ten ogień, którym ona tam, niezbyt wysoka osoba, drobna, a coś w niej było tak silnego, tak wspaniałego, że zapalała cały zespół, do którego przychodziła aktorski, bo ona mówiła tekstem, frazą aktorską. Ona rozumiała, że sztuka, jeżeli się ma urodzić, to się musi urodzić w aktorze, w tancerzu. I to nam usiłowała zaszczepić. Pamiętam, <laughs> jak pokazywała mi tą swoją drobną, wspaniałą postacią, jak się trzyma kosę, bo grałam wtedy śmierć w tragedii o bogaczu. To ona wchodziła na scenę i mówiła, no popatrz, przecież kosę trzyma się właśnie tak. I to było bezbłędne. To była wspaniała osoba, która łączyła w sobie duszę pasjonatki, duszę artystki, duszę społecznikowską, bo również szczyciliśmy się tym my w Związku Artystów Scen Polskich, że ona jest takim naszym wiernym członkiem, że nie ma spotkania opłatkowego, nie ma spotkania wielkanocnego, gdzie by pani Janina nie przyjechała do nas i nie była, i nie tylko dekorowała stół, tylko włączała się w nasze <laughs> bardzo często gorące dysputy i kłótnie. Także myślę, że w ogóle nasz związek ma szczęście do tego Gdańska, bo przecież pamiętamy tutaj równie wspaniałych twórców teatru. Też ta akcja, o której mówiła koleżanka, upamiętnienia miejsc, w których pracowali i mieszkali ci wielcy artyści, jak Hebanowski, jak Biliczak, jak pani profesor Natalia Gołębska. To wszystko to jest urodzone i jakby zapłodnione duchem Gdańska. Tutaj to się rozwijało i to jest takie nasze wielkie szczęście, że mamy i chcemy to kultywować, chcemy nie zapominać o tym, że właśnie tak jest, że tak się tutaj coś pali. Czasem przygasa, czasem płonie wielkim ogniem. Płonie wielkim ogniem, jakim płonęła pani Profesor Janina Jarzynówna. Jeszcze chcę powiedzieć dwa słowa, że to wspaniale, tak myślę, że tutaj sobie w tej operze, w tym gmachu, w tym zespole urodziła się ta więź między tradycją a nowoczesnością, że minęły pokolenia, a czerpać mogą zespoły współczesne w tej chwili pani Izadory, o czym sama mówiła, co mnie ogromnie poruszyło, że czytając teraz fragmenty wywiadów pani profesor mówi tak, tak, ona mówiła tak, jak my teraz myślimy. I myślę, że to podanie ręki tradycji ku nowoczesności to wielkie święto i niezmiernie się cieszę, że tak jest. Może już wystarczy, nie będę więcej mówiła. Dziękuję bardzo.
Poproszę teraz o głos pana dyrektora Władysława Zawistowskiego.
Szanowni Państwo, droga rodzino naszej wspaniałej artystki, którą wspominamy. Kiedy tu jechałem, prawdę powiedziawszy, to nie miałem pojęcia, że będzie mi dany zaszczyt przemawiania do Państwa, ale oczywiście nie mogłem odmówić. Zwłaszcza, że jadąc tutaj i wspominając panią profesor, którą miałem zaszczyt znać osobiście, myślałem o takim aspekcie jej obecności tu w Gdańsku między nami, o którym odważę się parę słów powiedzieć. A mianowicie pani profesor Janina Jarzynówna-Sobczak była niewątpliwie wybitną artystką, co zaświadcza pamięć wielu z tu obecnych, recenzje, sukcesy, uczniowie, ale była kimś więcej. Pośród wielu, wielu artystów, często bardzo wybitnych, myślę tu o artystach wielu dziedzin, wszystkich dziedzin, którzy po wojnie pracowali w Gdańsku, na Wybrzeżu, była jedną z bardzo nielicznych, wybitnych osobistości artystycznych, które zechciały na zawsze, trwale związać swój los z Gdańskiem, z Wybrzeżem, pozostać tutaj, Wytwarzając wokół siebie, wytwarzając nie tylko dzieła, ale wytwarzając wokół siebie całe środowisko, aurę artystyczną, spektakle, dzieła, ale uczniów, ale wielbicieli, ale miłośników, ale przyjaciół. Takie osoby są niezbędne. To one wiążą publiczność ze sztuką, wiążą trwale, pozostają w pamięci właściwie na zawsze. Ich dzieła są czasami tym młodzieńczym przeżyciem, które jako niemalże przeżycie pokoleniowe zostaje na zawsze, o którym się wspomina na starość. Pamiętam moją rodzinę, która wspominała, moją babcię, która wspominała przedstawienie w Kijowie w roku 1912. I wspominała to jedno przedstawienie, chociaż wiele przedstawień w życiu widziała. Taka była pani profesor Janina Jarzynówna Sobczak. Poza wszystkim emanująca ciepłem, uwagą, świetnie nawiązująca stosunki. Ja byłem bardzo młodym człowiekiem, kiedy miałem zaszczyt panią profesor poznać, a to była znajomość jakby bez dystansu, tego dystansu, który byłby naturalny, chociażby zważywszy różnicę wieku. Ale kiedy mówię o tym środowisku, kiedy mówię o jej byciu tutaj, nie tylko tworzeniu, ale byciu, życiu, myślę również o spadkobiercach. Przecież pani profesor Janina Jarzynówna Sobczak zostawiła po sobie artystów, całą artystyczną rodzinę. Kiedy mówię o środowisku, myślę również o tym. Jest z nami Łucja, jest Bruno, jest Monika. Już trzecie pokolenie, proszę Państwa. Trzecie pokolenie związane z teatrem, ze sztuką, tworzące tu w Gdańsku, kontynuujące w jakimś sensie oczywiście ducha tej wspaniałej, choć jakże niewysokiej <laughs> osoby. Była dla mnie kimś, kogo porównywałbym ze Strulkiem Rymanowskim, moim mistrzem. Kimś, kto strasznie mocno wrósł tutaj w to miasto. Chociaż przecież też była przybyszem, tak jak był nim Stanisław Rymanowski. Wrosła w to miasto i wrosła w naszą wdzięczną pamięć. Takie osoby są po prostu niezbędne, kiedy mówimy o tradycji, o ciągłości. No dobrze, ale personalnie, tak, personalnie. Janina Jarzynówna Sobczak. Cieszę się bardzo z tej tablicy i dziękuję tutaj zarówno pani prezes Halinie Winiarskiej, jak i pani prezes Małgorzacie Talarczyk. To bardzo pięknie, że ZASP tę tradycję przypomina, że przypomina tak piękną i ważną postać. Cieszę się, że możemy w ten sposób oddać hołd jej żywej, żywej, żywej pamięci. Dziękuję bardzo.
Poproszę teraz o głos panią dyrektor Agnieszkę Matusz.
Wielce Szanowni Państwo, jest coś niesłychanie wzruszającego, kiedy żyjący umieszczają w przestrzeni znaki pamięci o tych, którzy odeszli. To jest jeszcze bardziej wzruszające, kiedy dzieje się w teatrze, bo taniec to też przecież teatr. Kiedy dzieje się w teatrze, który jest przecież sztuką, która rodzi się tu i teraz, która zmienia się, która pulsuje, która z każdym wyjściem artystów na scenę rodzi coś nowego. Janina Jarzynówna-Sobczak to gdańszczanka z wyboru. Warto to powiedzieć, bo jeżeli ktoś się rodzi w jakimś miejscu, no to w jakimś sensie w naturalny sposób później w tym środowisku wzrasta, funkcjonuje, chyba że odlatuje w inne przestrzenie. Natomiast Janina Jarzynówna-Sobczak, krakowianka z urodzenia, przyjechała do Gdańska w 1946 roku. Przyjechała dla miłości. Przyjechała dlatego, że kochała swojego męża Brunka, który miał takie samo imię jak syn Brunek. Przyjechała dlatego, że Brunek był Kaszubą, był bardzo chory i bardzo chciał tutaj wrócić. I wrosła tu. Wrosła w Gdańsk. Zaczynała tworząc swoją własną prywatną szkołę na Jaśkowej Dolinie, a później stała się twórczynią i baletu, najpierw studia operowego, potem Opery Bałtyckiej i wreszcie twórczynią Gdańskiej Szkoły Baletowej. Robiła to przez 30 lat. Wychowała całe pokolenia tancerzy. Wychowała gwiazdy polskiego baletu. Widzę tutaj Alicję Boniuszko, jej największą gwiazdę. Widzę Andrzeja Bujaka, Piotra Wysocka. To jest tak fantastyczne, że przyszliście Państwo tutaj wszyscy, dlatego że kochaliście Janinę Jarzynównę-Sobczak. Kiedyś jedna z gdańskich dziennikarek zacytowała takie zdanie, które było bardzo popularne w Operze Bałtyckiej, że kiedy idzie się korytarzami podziemia, to mimo to, że Janina Jarzynówna-Sobczak od wielu lat już nimi na swoich wysokich obcasach nie biega, to czasami słyszy się stukot tych obcasów.
Ja myślę, że rzeczywiście to, co powiedziała pani Halina Słojewska, czyli to, że przeszłość zawsze ma ciąg dalszy, że przechodzi w przyszłość. Tego dowodem jest to, że sztuka baletu się rozwija, to, że możemy być dumni również z tego, co teraz dzieje się w Operze Bałtyckiej. Janina Jarzynówna-Sobczak, mimo to, że w 1976 roku teoretycznie zakończyła swoją karierę zawodową, do ostatnich chwil swojego zdrowia, swojego życia była nieustannie obecna na wszystkich premierach, na wielu przedstawieniach operowych, na prawie wszystkich przedstawieniach baletowych. Myślę, że dużo więcej na ten temat może Państwu opowiedzieć Barbara Kanot, biografka Janiny Jarzynównej-Sobczak i autorka książki Rozmowy w tańcu. Polecam bardzo lekturze Państwa tę książkę. Warto ją przeczytać i posłuchać, co Janina Jarzynówna-Sobczak ma do powiedzenia nie tylko o tańcu, ale właśnie o życiu. Dziękuję bardzo.
Chciałabym powiedzieć, że cały czas towarzyszą nam filmy, które udało nam się zdobyć z choreografią pani profesor Jarzynównej. Widzimy na nich wspaniałych jej uczniów. Może któreś z Państwa chciałoby zabrać głos?
Ja mogę?
Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Ja, że tak powiem, z polecenia rodziny. Jeszcze chciałam dodać, była wyjątkowa, była cudowna. Miałam to szczęście, że również pracowałam. Krótko, bo krótko, ale tak się zdarzyło, że właśnie w tragedii i również chcę tylko z daleka pokazać tenże taki piękny balet miniatur, w którym mówiłam wiersze, które pani profesor wybrała do tych miniatur. Ale chciałam z Państwem się podzielić moim wzruszeniem. O, tu jest Brunek, jest Łucja, wychowała wspaniałych artystów, tak jak zresztą no i Monika.
Naturalnie, tam jeszcze wnuk jest, zobaczymy, co z niego wyrośnie. <laughs> Ale tu jest jedna piękna myśl. Myśl właśnie z tej książki, z rozmów o tańcu. Jedna z najpiękniejszych myśli, jakie w życiu spotkałam. I to właśnie chciałam Państwu przeczytać, mimo że na pewno każdy z nas sięgnie do tych wspomnień. Kochałam i kocham życie. Potrafiłam i potrafię dostrzegać piękno tego świata. Pragnę jeszcze żyć, ale kiedyś musi to przyjść. Umierać chciałabym samotnie. Może ta chwila odejścia od rzeczywistości rozjaśni mój umysł i zrozumiem wątpliwości, które gnębiły mnie i gnębią. Zagadkę bytu tego świata. Przepiękne. Dziękuję bardzo.
Poprosiłabym teraz, proszę bardzo, bardzo proszę, przychodźcie Państwo, nic nikogo nie ma.
Proszę Państwa, jestem absolwentem szkoły baletowej. Tańczyłem tutaj kilka lat. Potem los mnie rzuciły trochę po świecie, trochę do innych zespołów, do innych teatrów. Ale zawsze wspominam bardzo gorąco ten okres i dzieciństwa, i młodości, który tutaj pozostał na terenie tego teatru, szkoły baletowej, no i wśród moich przyjaciół, koleżanek i kolegów. W związku z tym, że czasami zdarza mi się coś napisać, chciałbym przeczytać coś pod tytułem Wspomnienie. Najpierw była Jana. Z nas jeszcze nikogo nie było. W jej probaletowych uczuciach wszystko się wtedy wyśniło. Gdy przyjechała z Krakowa 65 lat temu do Gdańska, z pewnością dobrze wiedziała, że balet to sztuka niebiańska. Ci, co zetknęli się z Janą i na jej drogę weszli, A mieli w sercach balet, z tej drogi już nie zeszli. Najpierw stworzyła siebie i taką ją poznaliśmy. Umiała nas tak przeistoczyć, że się jej tańcem staliśmy. Gdy powiedziała mi kiedyś, patrz Rysiu, bo umiesz patrzeć, zacząłem się zastanawiać, co mogą te słowa znaczyć. I wtedy to zrozumiałem, że balet jest taką sztuką, która ze sztuk różnorodnych najdłuższy ma związek z nauką. Ze sztuki to właśnie balet, by mógł się normalnie rozwijać, ma mnóstwo różnych wymogów, których nie można omijać. Bo trzeba patrzeć i widzieć, to nie są rzeczy te same. Trzeba co widzisz rozumieć i włożyć w muzyki ramę. I trzeba przez 9 lat szkoły miliony razy ćwiczyć, byś mógł być kimś takim jak Jana, mógł po niej coś odziedziczyć. Lecz najważniejszym uczuciem, tak w życiu, sztuce, balecie, jest miłość i sztuka kochania, o czym z pewnością wiecie. 10 lat temu odeszłaś swoją ostatnią drogę, a dzisiaj cię zapewniamy, że bardzo cię dalej kochamy. No i jeszcze jeden list do pani Jany, chociaż nieżyjącej, ale z serca napisany. Pani profesor, dziś możemy tak pani powiedzieć. Pani Jana, przez nas wszystkich kochana, przez wszystkich mądrych ludzi szanowana, łącząca w swych uczuciach nasze miłości, doprowadziła nas przez lata do innych wartości. To wspólna miłość do Jany otworzyła nam baletu bramy. Na próbach, gdy tańczyliśmy wszyscy razem, stawaliśmy się żywym obrazem. To, co Jana rodziła, tworzyła i wymyślała, a co nam młodość, kondycja i talent czynić nam kazała. W ten sposób tworzyły się balety, ważny w nim był każdy z nas, i ty, i ty, największy i najmniejszy, aby jutro mógł być najpiękniejszy. Bo w balecie sprawą najważniejszą jest być, bracie, coraz wspanialsza, być siostro coraz piękniejsza. I nie w sensie pudrowania i pozowania, ale w sensie treści ruchem przekazywania. I takiego składu, który był dziełem Jany układu, i o ten układ chodzi, bo z niego się piękno i sztuka wywodzi.
Kochana Pani Jano, za sprawą Pani do nas, tancerzy miłości, dostało tyle baletowych wspaniałości, za które dziś dziękujemy i gratulujemy. Niech pamięć o Pani Janie w nas ze 100 lat żyje i niech tak zostanie. Dziękuję.
Bardzo proszę, kto jeszcze chciałby przemówić, bo widziałam, że nie tylko pan, ale...
Chcieliśmy podejść po tym pięknym wierszu.
Bardzo prosimy. Bardzo prosimy. Poleci, poleci.
Dzień dobry Państwu. Ogromnie się cieszę, że jesteście tu ze mną i z moim mężem, i z córką, i wnukiem. Miałam 19 lat, kiedy weszłam do domu mojej mamy, teściowej. Jako przyszła żona, już za rok będzie 50 lat, kiedy byłam w tym domu, naładowanym energią, pasją twórczą, miłością i do nas, i do baletu. Dzięki mamie nasza scenografia, nasza twórczość jest jak gdyby, no, gdzieś tam dotyka tego, co byśmy marzyli, co byśmy chcieli. Jest oszczędna i głównie nastawiona na to, żeby pokazać tancerza, aktora, żeby umożliwić tym osobom najważniejszym w teatrze przestrzeń, nastrój, no i światło. Ja kochałam bardzo mamę, bardzo dla mnie była ważna i chciałam wam wszystkim podziękować, żeście tu przyszli. Dziękuję.
To wobec tego już ostatni obowiązek, który muszę spełnić, zanim odsłonimy tablicę. To chciałabym, jeśli Państwo pozwolą, przeczytać list. Szanowny Pan Marek Weiss, dyrektor naczelny artystyczny Państwowej Opery Bałtyckiej, Oddział Gdański Związku Artystów Scen Polskich. Szanowni Państwo, pragnę Państwu serdecznie podziękować za zaproszenie na uroczystość odsłonięcia tablicy poświęconej Janinie Jarzynównie-Sobczak, wybitnej choreografce, która dokonała prawdziwego przełomu w dziejach polskiego baletu i udowodniła, iż taniec może być sztuką prawdziwie nowoczesną. Niestety obowiązki zawodowe uniemożliwiły mi obecność na dzisiejszej ceremonii. W imieniu Zarządu Związku Artystów Scen Polskich chciałbym przekazać na Państwa ręce wyrazy głębokiego uznania za pielęgnowanie tradycji oraz pamięć o wybitnych twórcach związanych ze scenami miasta Gdańska.
Z wyrazami szacunku Olgierd Łukaszewicz, prezes Związku Artystów Scen Polskich. A teraz najważniejsza chwila. Poproszę bardzo panią Monikę o odsłonięcie tablicy.
Opera była drugim domem dla babci i bardzo jestem szczęśliwa, że dzięki inicjatywie ZASP-u i Opery Bałtyckiej babcia będzie tutaj obecna cały czas w sposób symboliczny, ale dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy Państwu za obecność. Zapraszamy na symboliczną lampkę wina i do obejrzenia może tych pozostałości, które na filmie nam jeszcze obrazują pracę pani profesor. To specjalnie dźwięk był wyłączony na okoliczność naszego. Dziękuję bardzo.